Cześć, witajcie. Mamy 354 odcinek naszej serii Daily Booster, w której codziennie otwieramy jeden boosterek do Magica, Pokemonów lub Yu-Gi-Oh! Kieszonkowe stworki na dzisiaj przygotowaliśmy. Mamy Sword and Shield Base Set, a więc pierwszy z dodatków bieżącej generacji, który już gościł u nas na kanale, ale całkiem fajnie nam z tego karty schodzą, więc polecimy sobie z jeszcze jedną paczuszką. I uwaga, uwaga, biały kot. A to już zwiastuje fajne rzeczy. Gdzieś tam na boczek przekładamy 4 karty. Mamy metalową energię. Mamy Dugtrio i Dugtrio. O co chodzi tym drugim, to nie do końca wiem. Mamy Pokemon Center Lady, która też ostatnio doczekała się kolejnego reprintu. Ta karta też wielokrotnie miała swoje wersje w Champions Path. Mamy Energy Retrieval, to nam chyba wszystko zeszło, więc bardzo fajnie, że jest chociaż jedna sztuka nowa. Jest Blipbug, jest Rhyhorn, swoją drogą Minccino, Chinchou. A jeżeli chodzi o te cztery ostatnie karty, w tym secie mają każda po dwie wersje, więc też bardzo ciekawie. Jest Croagunk i Reverse Holo to Bisharp, który jest uncommonem, ale z bardzo fajnym, dynamicznym rysunkiem. I uwaga, chwila prawdy. 3, 4. O! Jest Indeedee V i to jest full art, czyli rysunek jest w całości, więc bardzo, bardzo fajnie. Mamy wreszcie jakiegoś V z Pokemon Sword and Shield, więc super. No i cóż, żeby sprawiedliwości stało się zadość, było 353 i cyk, mamy 354 boosterki w naszej serii. Tak wygląda zawartość naszej dzisiejszej paczuchy Sword and Shield. Wszystkie te karty znajdziesz w naszym sklepie. Link czeka na Ciebie poniżej w opisie tego filmu. Ta karta też. Natomiast jeśli sam odcinek przypadł Ci do gustu lub lubisz tą kartę, lubisz full arty, lubisz V, koniecznie zostawiaj łapkę w górę. Oczywiście sekcja komentarzy też jest do Waszej dyspozycji. Staramy się na wszystkie odpowiadać, także pisz śmiało. Natomiast dziękujemy Ci jak zawsze za Twój czas i do zobaczenia już jutro w kolejnym Daily Boosterze. Cześć, trzymajcie się.